Witam Cię na kanale Gotuj z Maszką. W dzisiejszym odcinku pokażę Ci, jak w prosty sposób przygotować się na zimę i zrobić syrop na gorączkę i na grypę. Zapraszam Cię do oglądania. Pamiętaj, zasubskrybuj mój kanał, naciśnij dzwoneczek, w ten sposób będziesz dostawać automatycznie wszystkie moje filmy. Nie wiem, czy wiecie, ale Wam powiem, że z bzu można zrywać i kwiaty, i owoce. W tej chwili ja mam owoce, ale jeżeli chcesz zerwać kwiaty, to kwiaty zrywa się od maja do lipca, a owoce zrywa się od sierpnia do września. I w tej chwili, tak jak ja pokazuję, zobaczcie, jaka sztuczka, ja obrywam to szybko i prosto w ten sposób widelcem. Taką sztuczkę pokazała mi babcia, bo wiem, że jak obrywasz rękami, to jest długo, długo idzie ta praca, a widelcem to idzie raz, dwa. Zobaczcie, jak szybciutko idzie. No i skończyłam i chciałam jeszcze pokazać, że w tym roku było naprawdę mało słońca i ten bez nie jest dokładnie taki ciemny, jak powinien być. Ja dzisiaj będę gotować syrop z bzu w sokowniku. Na dole jest pojemnik na wodę, która będzie się gotować. Tutaj będzie ściekać sok. A teraz ja już owocki umyłam dokładnie i wstawiam z góry owoce. Też jest taki specjalny pojemnik. Przykrywam pokrywką i będę gotować na małym ogniu około 40 minut, tak żeby całkiem wyciągnąć z owoców sok. Jeżeli nie masz takiego sokownika, to naprawdę polecam, dlatego że bardzo dużo soków ja robię i z porzeczki, i z jabłek, z czarnego bzu, wiśni, z czereśni, z wszystkiego, co macie w ogródku. Zobacz, już ile soku się nam uzbierało. Trzeba teraz przez rurki wylać, bo zacznie się przelewać. Jest taka rureczka, jak widzicie. Otwieram ją, wstawiam do garnuszka i sok sobie już leci, jest gotowy, pachnie przepysznie i już mamy gotowy sok. Tyle soczku mi wyszło z jednego tego pojemnika. Z tego pojemnika jeszcze zaleję wodą i jeszcze będzie kompocik, bo szkoda tego wyrzucać. Kochani, wyszło mi troszeczkę więcej jak 2 litry soku. Dodaję teraz cukier. Ja dodaję 2 szklanki cukru. Tak, robię taki syrop, żeby był słodki i gęsty. I wtedy jak będzie zrobiony, to dodaję po łyżeczce do herbaty. I jest naprawdę przepyszna, zdrowa herbata.
Następnie na gorąco wlewam do słoiczku. A jeszcze chciałam Wam dodać, że czarny bez nie wolno jeść na surowo ani owocu, ani kwiatu, dlatego że mają jakąś substancję trującą. Koniecznie musi być termiczna obróbka. Taki syrop zrobiony z czarnego bzu wspomaga, słuchajcie, na przeziębienie i grypie, ponieważ wzmacniają odporność, działają przeciwwirusowo i przeciwzapalnie. Pomaga także w łagodzeniu bólu gardła i gorączki. Dodatkowo owoce czarnego bzu wspomagają układ krążenia, obniżając cholesterol, a jeszcze działają moczopędnie i odtruwająco. Także koniecznie postaraj się sobie zrobić ten syrop na zimę. I wyszło mi 5 słoiczków, których ja sobie zamknęłam i tutaj pozostawiłam od razu dodawać do herbaty, bo jest wrzesień, na dworze, jak wiecie, już robi się zimno i wilgotno i zaczynają się okres choroby. Także najlepiej polecam wstawać rano, pić herbatkę, dodawać sobie ten syrop i będziecie zdrowe. Oj, tutaj się rozgadałam, kochani. Słuchajcie, wstawiłam do pasteryzacji, pasteryzowała 20 minut w garnku, następnie wyjęłam, przewróciłam do góry dnem i tak pozostawiam słoiczki do ostygnięcia. Następnie chowam w zimne, ciemne miejsce. A w słoiku, którym nie zamykałam syrop, wstawiam do lodówki. Może stać naprawdę bardzo długo w lodówce i codziennie rano dodaję sobie do herbatkę i w taki sposób nie choruję, a robię już to parę lat, ale właśnie widzę, że nie miałam nagrane na kanale, dlatego dla Was nagrałam. Dziękuję za oglądanie. Pa, pa! Subskrybuję mój kanał.